Palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego. No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna. Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Hmm. Teoretycznie są dwa sposoby.
No dobrze, przyjechał kurier, ale widzę, paczuszkę przerzucił przez bramę, także... Także okej, możemy kontynuować naszą tutaj rozgryweczkę. Hmm. Możemy to zrobić po wiedźmińsku.
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać. Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
A jaki jest ten drugi sposób?
Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu. Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hima.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Hima bardzo trudno szukać.
Him to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.